Pionowa pałka. Umożliwia.
Pałkę stanowi na baczność.
Romuś, pełne wyluzowanie.
Wczuwa się w rolę golicińskiego motorniczego.
A to nie tak. Źle nogi ma ułożone.
Ma za długie, od samej dupy do samej ziemi. Nie dawaj na jazdę rano, po co?
Speed, niebezpieczna prędkość.
Przeskoczymy przez ten most.
Tak czasami
A kto to prowadzi?
Samo się prowadzi.
Co ja widzę, co ja tu widzę?
No przejść. Jak się płot, no. Jak się płot zaczyna.
Zdjęcie spod...
Z katedrą w tle.
Katedra!
To nie wchodzi.
I znowu Norek i Wojka będą narzekać, że
Nie będą narzekać.
Poczekaj, deptaj mu tak.
Ale tam brzmiało.
Nie tak.